Ruch to zdrowie, dlatego warto było wziąć udział w urodzinowym biegu miasta Pilzno. Miłośnicy sportu już po raz piąty wystartowali na tradycyjnych dystansach pięciu oraz dziesięciu kilometrów. Jednak nie tylko aktywność fizyczna była najważniejsza, ale również cel charytatywny.
Bieg jest bardzo fajny, co roku tutaj jesteśmy, co roku jest nas e, coraz więcej, większa grupa.
Oczywiście świetna inicjatywa każdego takiego biegu. Biegamy wszędzie, dlaczego nie tutaj?
Dzisiaj już jest piąty bieg, jubileuszowy można powiedzieć. No akurat z każdym rokiem coraz więcej jest, jest chętnych. W tym roku nawet dosyć gru, duża grupa dzieci w różnym wieku też startowała jeszcze przed tym głównym biegiem.
Tego roku panie z Koła Gospodyń Wiejskich pod patronatem Towarzystwa Przyjaciół Pilzna i Ziemi Pilźnieńskiej organizują zbiórkę pieniążków na osobę potrzebującą, panie Stanisława ze Szczegocic.
W imprezie udział wzięły również dzieci i osoby niepełnosprawne. Zawodnicy na wózkach pokonali trasę uliczkami Pilzna.
Bo zawsze jesteśmy.
Jak się tylko da, to, to startuję, a tu w mieście rodzinnym jak mógłbym nie wystartować?
Wśród uczestników ważną cechą było samozaparcie oraz chęć niesienia pomocy. Trasa sprawdziła wytrzymałość nawet najbardziej zdeterminowanych. Celem była Słotowa.
Trasa jest bardzo dobrze przygotowana, asfalt sto procent, liczne podbiegi, liczne zbiegi. No jest wymagająca trasa, tym bardziej, że temperatura dzisiaj dosyć jest wysoka, także może być ciężko dla ludzi trochę mniej przygotowanych, że tak powiem.
Co roku jest możliwość się troszeczkę sprawdzić, jak kondycja, a ogólnie no, każda inicjatywa biegowa jest fajna, zwłaszcza jeszcze jest połączona z jakimiś tam działaniami charytatywnymi.
W tym roku rekordowa frekwencja, zarówno wśród dzieci, jak również wśród dorosłych. I cieszymy się, że nasz jubileuszowy bieg cieszy się taką wielką popularnością.
Duża frekwencja, dobra atmosfera oraz zdrowa aktywność fizyczna. Tak było na piątym urodzinowym biegu miasta Pilzno. W tym roku był powód do świętowania. Miasto obchodzi bowiem sześćset sześćdziesiątą rocznicę lokacji.
Gorące brawa dla wszystkich. Kochani Państwo, stu siedemdziesięciu dziewięciu uczestników, rekord w tym roku. Przypominam, że mamy sześćset sześćdziesiątą piątą rocznicę nadania praw miejskich naszemu miastu. I w ten sposób, właśnie w ten takim pięknym maratonem chcemy uczcić dzisiaj. Poszli! Gorące brawa, drodzy Państwo, kibicujemy, bijemy brawa. stu uczestników na pięć kilometrów. Zawodników osób niepełnosprawnych.